Dzień dobry Państwu. Otwieram 14. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Miłki. Witam Panią Wójt, wicem zastępcę wójta, Pana radcę, przybyłych gości oraz radnych. Na sali znajduje się 14 radnych, czyli jest kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Pani radna Izabela Puka zwolniła się, ponieważ ma wyznaczoną wizytę lekarską. Przechodzimy do trzeciego. Przyjęcie porządku obrad. Czy są jakieś pytania? Tak, Pani Marto, proszę.
Ja chciałabym zgłosić o rozszerzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 6.41.2019 Rady Gminy Miłki z dnia 27 lutego 2019 roku w sprawie ustalenia diet radnym gminy Miłki oraz sołtysom. A dlatego, że ostatnio były poddane pod głosowanie dwa punkty i radni nie mieli możliwości wypowiedzieć się w każdym oddzielnie, tylko musieli wziąć pod głosowanie oba naraz. Więc bardzo proszę o rozszerzenie o ten punkt porządku obrad.
Dziękuję bardzo. Czy są inne wnioski? Nie ma. Od razu śpieszę.
Ja jeszcze chciałbym tylko dodać, bym prosił, żeby pan radca siedział obok pana przewodniczącego, żeby takich błędów więcej nie popełniać, bo tu był ewidentny błąd, bo pan przewodniczący powinien od razu poddać pod głosowanie te punkty oddzielnie.
Chciałbym od razu wyjaśnić Panie Andrzeju, że to był jeden wniosek złożony. Nie były dwa oddzielnie.
Ale nie można łączyć, bo dotyczyły dwóch oddzielnych spraw.
Bo był jeden. Panie Andrzeju, nie będę przekomarzał się, to był jeden wniosek złożony. Czy są jakieś inne wnioski? Jeśli nie ma, to chcę przypomnieć dla Szanownej Rady, że zgodnie z artykułem 20 ust. 4 do zmiany porządku obrad sesji zwołanej w trybie dzisiejszym stosuje się przepis ustęp 1a, czyli Rada może wprowadzić zmiany porządku bezwzględną większością głosów, z tym, że dodatkowo jest wymagana zgoda wnioskodawcy. Dlatego, że dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek pani wójt. W związku z powyższym muszę zadać pytania, czy pani wnioskodawca, czyli pani wójt, wyraża zgodę na zmianę?
Nie wyrażam zgody z tego względu, że sesja była zwołana tylko i wyłącznie w kwestii ustalenia podatku rolnego i dlatego jest to sesja nadzwyczajna.
Dziękuję bardzo. Czy jak samo Państwo widzicie, wszelkie inne wnioski będą bezprzedmiotowe. Przechodzimy do trzeciego punktu. Przyjęcie porządku obrad.
Też.
Nie, też jeszcze
No. Już całkiem się mieszało.
Proszę tego.
Pani Justynko, coś tu się znów tutaj zawiesiło. Coś, no. Nic nie dotykałem, samo wszystko się tutaj coś. Przejdź do porządku nacisnąłem i no teraz jeszcze.
Jeszcze pani Cele.
Już? Jest. Nie, jeszcze się musi. Szukaj jeszcze.
Jeszcze pani T?
No ale jeszcze szukam. Teraz jeszcze szukam. Najbliżej od tego. Szukał lepiej w dziurze siedzę. Powinno być już. Najszybciej.
Jeszcze szukam. Przerwane. Nie ma połączenia.
Nie.
Co?
Panie Przewodniczący, może wniosek Mhm.
11, 2 i 1.
No
15, 2 i 1. 11, 2, 1.
Już naprawione.
Tylko połączenie.
Może?
Jest informatyk.
Nie, nie działa. Panie Przewodniczący, może że przejdźmy na ręczne, dopóki ten system nie będzie działał sprawnie, bo marnujemy czas. A...
Może jeszcze minutę zobaczymy. Poczekamy, czy pan informatyk sobie poradzi.
Ze slajdów spajkami. Była spajka, to coś slajd spajkami. To trzeba było mieć dużą białą ścianę w domu. Albo długi rzut. Albo można było slajd na zdjęcia oglądać.
Mhm.
Był slajd. Pamiętam, że moja ciotka się tam sąsiadka chodziła i przerabiała te slajdy na zdjęcia. Można je było drukować, nie?
Chociaż tylko chyba widzę, że nie będzie. Przejdziemy chyba na <clears throat> imienne głosowanie. Listę poproszę tylko.
Nie, no to trzymaj. Mhm.
O.
Tam jeszcze coś Paweł.
11, 2,
Stanisław mówił, że coś tam nie działa.
Nie działał przed chwilą.
No, przed chwilą był zamknięty.
Dziwny komunikat wyświetlał wcześniej.
Informuję, iż Rada przyjęła porządek obrad 11 głosami za, 2 przeciw i 1 wstrzymującym się.
Panie Pawle.
Tam jesteś.
Tak?
Z tamtej strony.
Tak?
Proszę
Nie,
To mechanizacja nas też dużo na łopatki.
A widzę, że się
W Sejmie mają wolne, już jedno urządzenie wolne, bo zamontowanie
Przechodzimy do czwartego punktu porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie obniżenia ceny skupu żyta przyjmowanej jako podatek obliczenia podatku rolnego na obszarze gminy Miłki. Proszę Pani Przewodnicząca.
Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie obniżenia ceny skupu żyta, przyjmowana jako podstawę obliczenia podatku rolnego na obszarze gminy Miłki, którym obniża średnią cenę skupu żyta z 58,46 zł za kwintal na 57 zł za jeden kwintal, która będzie podstawą do obliczania podatku rolnego w 2020 roku w gminie Miłki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są uwagi Państwa radnych do tej uchwały?
Proszę Pani Wójt.
Jeżeli mogę, ja tylko chciałabym poinformować Szanowną Radę w odniesieniu do tego podatku rolnego. Chciałabym stwierdzić taką rzecz, że to obniżenie podatku spowoduje straty w budżecie rzędu około 80 tysięcy złotych. Czy to jest dużo, czy mało, moglibyście Państwo dyskutować, ja też. Natomiast w przypadku w tej chwili sytuacji finansowej wszystkich samorządów, nie tylko gminy Miłki, bo akurat w poniedziałek uczestniczyłam w spotkaniu prezydentów, burmistrzów, wójtów gmin z parlamentarzystami i generalnie wszystkie wystąpienia prezydentów, wójtów i burmistrzów wskazywały na to, że finanse publiczne, które są w tej chwili w samorządach, są w bardzo złym stanie, czyli jest bardzo zła sytuacja finansowa wszystkich samorządów. Wynika to zapewne z różnych względów. Niemniej wszyscy generalnie wskazywali, że te obciążenia są coraz większe, wydatki są coraz większe, a szczególnie wydatki na oświatę. Wskazano nam dwie gminy, w której w tej chwili już w dwóch gminach w ogóle nie wypłaca się od 2 miesięcy wynagrodzeń nauczycieli. Te obciążenia wciąż rosną i w przypadku naszej oświaty także chcę Państwa po prostu uświadomić. Na ostatni przykład chociażby, że do naszej szkoły trafiły dzieci obcojęzyczne. Wiąże się to z tym, że kolejne godziny jakby należy przydzielić dla nowych nauczycieli do tego, żeby wspomóc te dzieci. Czyli nauczyciel dodatkowe godziny języka polskiego dla tych dzieci, nauczyciel języka ukraińskiego, bo akurat z Ukrainy te dzieci pochodzą, bo nie znają w ogóle języka polskiego na chwilę obecną. Ja tylko chcę wskazać i sugeruję na to, żebyście mieli Państwo na względzie rosnące wydatki samorządów. Oświata to jest przede wszystkim, ale także inne zadania, zadania przede wszystkim te, które zleca nam państwo. Zlecając te dodatkowe zadania, nie zawsze za tymi zadaniami idą w takiej wysokości finanse, które pokryłyby wykonanie tych zadań. To tylko nawiasem mówiąc, ale myślę, że to jest rzecz bardzo istotna, żebyście Państwo też, podejmując później uchwałę budżetową, mieli taką świadomość. Czyli mamy tutaj stratę w budżecie około 80 tysięcy albo ponad. Do tego również przypominam, że na przyszły rok w związku z wprowadzeniem tego wynagrodzenia najniższego na poziomie 2600 zł trzeba się liczyć z dodatkowym wydatkiem w stosunku do naszej gminy około 120 tysięcy. Taką kwotę pociągnie to, żeby naszym pracownikom, ale to mam na myśli i pracowników GOPS-u, i pracowników szkół, i urzędu, podwyżka wynagrodzeń do tej kwoty spowoduje taki skutek finansowy. Natomiast jak to się przekłada w odniesieniu do zysków rolnika? Średnie gospodarstwo rolne, jeżeli przyjmiemy sobie na poziomie 15, załóżmy, hektarów, na obszarze naszej gminy oczywiście, Podatek, który zapłaciłby rolnik, biorąc pod uwagę stawkę przygotowaną przez GUS, roczny oczywiście, byłby w wysokości 2192 zł. Podatek obniżony, czyli to, co dzisiaj Państwo chcecie uchwalić, spowoduje, że wysokość tego podatku będzie na poziomie 2138 zł. Dla rolnika jest to obniżka w przeciągu roku, na przełomie roku w wysokości 54 zł. W skali gminy jest to kwota powyżej 80 zł. Przepraszam, 80 tysięcy złotych. To tyle gwoli informacji.
Czy są inne uwagi Państwa radnych?
Jeżeli można, bo tą sprawę omawialiśmy dosyć szeroko na komisji i chciałbym zwrócić uwagę na taki aspekt tej sprawy, że pomoc indywidualna dla poszczególnych gospodarstw rzeczywiście może w skali rocznej jest niewielka, aczkolwiek jest pewną formą pomocy mimo wszystko zauważalną.
Proszę bardzo.
Chciałbym zauważyć, że w zeszłym roku na terenie naszej gminy wystąpiła bardzo dotkliwa susza, która dotknęła wszystkie gospodarstwa rolne. Przedziwnym sposobem stało się tak, że system monitoringu tej suszy nie wykrył, co było niezwykle, niezwykle dziwne. Dlatego też wszystkie gospodarstwa na terenie naszej gminy poniosły bardzo wysokie straty. Związane to głównie było w tych gospodarstwach, które muszą zabezpieczyć paszę dla zwierząt, gdzie nieurodzaj spowodowany suszą spowodował tym, że należało po pierwsze bardzo skrócić okres pastwiskowy i rozpocząć dokarmianie zebraną paszą, której nie można było zebrać, a więc należało ją zakupić. I mimo że w skali rocznej ta indywidualna pomoc jest niska, to jest jednak chociażby gest w stosunku do przeważającej grupy jakby podatników na terenie naszej gminy, ponieważ rolnicy stanowią zdecydowanie największą grupę podatników i myślę, że taka jest rola organu, aby również przyglądał się i jeżeli można, to jakąkolwiek formę wsparcia mógł udzielić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Może ja też było to wszystko już omawiane, ja na poprzedniej sesji też się wypowiadałam, ale przypomnę też to, co pan Wosiakowski mówił.
Proszę bardzo, Pani Gosiu.
Była susza, są kłopoty ze sprzedażą bydła, rolnicy zostali w tym roku nie dość, że nie mają czym karmić, to jeszcze zostali z bydłem, którego nie mogą sprzedać. Ceny tak poszły drastycznie w dół, że to jest w ogóle, nie chcę się o tym nawet mówić, 8 zł jałówka do 300 kilo, 10 zł byczek. Takie są na dzień dzisiejszy ceny i to jeszcze nie można sprzedać.
Można podjechać do kilku rolników, zobaczyć, jaka jest sytuacja, to przecież to rolnicy budują ten nasz budżet, tak? Jeśli oni nie będą mieli, to kto wtedy zapłaci? O tym też trzeba pamiętać.
No jeszcze trzeba dodać do tego, że są wzrosły ceny nawozów, środków ochrony roślin i to bardzo, bardzo mocno.
To wszystko, nie będę w ogóle więcej się wypowiadać. To tyle.
Czyli wzrosły koszty produkcji u rolników.
Generalnie, panie Andrzeju, wzrosły wszystkie koszty.
Dziękuję. No to dokładnie.
I musimy się, proszę Państwa, liczyć z tym, że od stycznia będziemy borykać się z zwiększonymi kosztami wydatków inwestycyjnych, bo chociażby podwyżka tego najniższego wynagrodzenia spowoduje, że wszelkie inwestycje niestety będą dużo droższe albo trudniejsze, z tego względu, że w rozmowie z pracodawcami słyszę taką wersję, że po prostu będą zwalniać pracowników ze względu na to, że nie stać będzie pracodawcom niektórym dopłacić do tego najniższego wynagrodzenia. Więc tak naprawdę, jeżeli rozmawiamy o kosztach, to musicie mieć Państwo też na względzie, że w przyszłym roku wszystkie koszty będą dużo wyższe. Utrzymanie szkół, świetlic też będzie dużo wyższe ze względu na to, że od 1 stycznia najprawdopodobniej na 90% drożeje energia elektryczna. To też tak gwoli informacji. Tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja może tylko króciutko.
Proszę bardzo.
Chciałbym akurat zdementować jedną fałszywą tezę, która funkcjonuje u nas w społeczeństwie. Bo z reguły mówi się, wójt buduje, gmina buduje, a tak naprawdę nie jest. My budujemy za pieniądze, które do nas trafiają. A wójt jest od tego, żeby tymi pieniędzmi mądrze gospodarował. Ma swój program, który akurat przedstawiał w trakcie kampanii wyborczej i realizuje. A my jako Rada jesteśmy od tego, żeby ewentualnie ten program nie szedł w kosmos, żeby te finanse w jakiś sposób też trochę pilnować na uwięzi. I chciałbym Radę tutaj przestrzec, że co do nas trafi, to my te pieniądze wydatkujemy na rzecz wszystkich mieszkańców. Jakakolwiek pomniejszenie tego dochodu sprawi, że z czegoś będziemy musieli zrezygnować. I przypuśćmy, ja też odniosę się, jak pan Wąsiakowski, do poprzedniej komisji. Dla mnie absurdalne jest określenie, a tutaj tylko 100 tysięcy złotych, a tutaj tylko 8 tysięcy złotych, na to nas jeszcze stać. Guzik, prawda, bo 8 tysięcy złotych, tam 2 tysiące, tam 5 tysięcy i z tego robi się taka mała bryndza. W mojej ocenie, przypuśćmy, pani Tech, szacunek dla rolników, naprawdę. Ale teraz szacunek dla emerytów, dla rencistów, którzy płacą podatki. Gdybyśmy stosowali taką samą kategorię, każdemu warto by było oddać, tylko za co byśmy budowali te drogi, za co byśmy akurat płacili pracownikom. My nie mamy tutaj maszynki do pieniędzy, tylko wykorzystujemy pieniądze, które do nas wpływają i staramy się w miarę możliwości robić to w sposób rzetelny i mądry. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś inne?
Jeśli mogę tylko tak, ja tylko, bo dziękujemy bardzo za bardzo za bardzo umoralniającą wypowiedź pana Dominiuka.
Ale krótko, bo...
Chciałbym zwrócić uwagę panu, że bardzo skrupulatnie i z wielką starannością przyglądamy się właśnie budżetowi i gospodarce finansowej gminy i proszę mi wierzyć, dołożymy wszelkiej staranności, aby budżet, który został nam przedstawiony jako projekt, został przyjęty na przyszły rok taki, aby mógł być realny i służący naszym mieszkańcom. Dziękujemy za uwagi co do naszego sposobu myślenia, aczkolwiek nadal powtarzam to, że grupa rolników jest największą grupą podatników i to jest minimalne wsparcie, a takiego wsparcia bardzo podobnego w minimalnym wymiarze udzieliliśmy również większości grup podatników, przyjmując uchwałę o stawkach od nieruchomości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Nie widzę więcej. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie obniżenia cen skupu żyta przyjmowanej jako podstawa obliczenia podatku rolnego na obszarze gminy Miłki?